Wodunie, co zrobić z wodunią?
Nie zabrudzić.
Can I take two?
<laughs>
Thank you.
Jesteśmy w wylęgarni żółwi. Możemy tutaj oglądać żółwie różnych rozmiarów. E, akurat jestem przy takim żółwiu, który bardzo lubi, jak się go głaszcze i tańczy. <laughs> Możecie zobaczyć, jak <laughs> śmiesznie się porusza. Nie wszystkie żółwie lubią, jak się je dotyka, dlatego mamy powiedziane, które możemy pogłaskać, a które nie. E, wylęgarnia zajmuje się odbieraniem e, jaj e, od ludzi, którzy je zbierają z plaży. Następnie przechowują żółwie przez, przez jakiś czas i dopiero później wpuszczają je do oceanu, aby zwiększyć tym samym szansę na przeżycie.
See now three years or two years later they go back in the ocean. Two million turtle baby born, one baby coming. White color, genetic problem.
Mhm.
Albino.
Mhm.
He can't go in the ocean. You know, sunlight poison, skin burn, albino. Uh, he named Michael Jackson.
Michael Jackson. <laughs> Cześć, ostatnio się widzieliśmy przy żółwiach. Obecnie jesteśmy na kolejnej atrakcji, na safari po rzece Madu. Jedną z tych atrakcji jest, <laughs> ciężko mi jest mówić, zaraz zobaczycie dlaczego. Jest y, fish farm. O, czyli taki peeling naturalny. Widzieliśmy krokodyla w tej rzece. Kormorany.
Nietoperze?
Nietoperze ogromne. I dalej mamy jechać y, prawdopodobnie do kopalni kamieni. Y, no ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie z czasem. I będziemy się jeszcze odzywać. <laughs>
Nie dam rady.
Hej, tym razem z Galle jesteśmy na forcie holenderskim. E, mamy pierwszy dzień na Sri Lance, a już mamy twarz przypominającą Indianina. Jest bardzo gorąco, jest bardzo duża wilgotność. No ale tutaj wieje bardzo przyjemny wiaterek, chociaż tam zbierają się chmury. Obawiam się, że może być burza. E, także zobaczymy jeszcze, jak tam pogoda dzisiaj dopisze. No i jeszcze nie jedliśmy kolacji i mamy ochotę na coś typowo lankijskiego.
Hej, końcówka dnia. Ja i Grzyb. Jesteśmy w guest house'ie. dwadzieścia dwa złote za osobę. Czego chcieć więcej? Wiatrak jest. Wszystko jest. Myciu i spać.
Cześć, drugi dzień na Sri Lance. Płyniemy na wieloryby. Przynajmniej taki jest cel.
Albo delfiny.
I czekamy na śniadanie.
Jesteśmy już na wodzie prawie pięć godzin. Widzieliśmy kilka wielorybów. Ten tutaj pojawił się bardzo blisko. Delfinów niestety nie spotkaliśmy. No, ale te olbrzymie ssaki wynagradzają nam wszystko. O wow. Ale jest ogromny. I ogonek. Hop. Wieloryb poszedł nurkować. Wow, zobacz.
And you grill it, right?
Grilled.
Mm-hmm. Yes, and this is uh, eight hundred,
Barracuda. nine hundred.
nine hundred with uh, chips and salad.
Chips and salad.
Mm-hmm. Okay, so one barakuda and one red, red snapper.
Red snapper.
<laughs> Okay.
<laughs> Snapper.
<laughs> Snapper. <laughs>
Snapper. one thousand three hundred, nine hundred. two thousand two hundred.
Okay. Okay. Drugi dzień na Sri Lance dobiega końca. Dzisiaj mieliśmy pogodę i bardzo piękną, i troszeczkę burzową. A teraz zjemy kolację, która składa się z rybek z dzisiejszego południowego połowu. Jest to barakuda, to jest ta długa ryba, a ta druga to niestety nie pamiętam, jak się nazywa. I to już będzie nasza ostatnia noc w Mirissie, a jutro ruszamy do miejscowości, która nazywa się Tissa.
Cześć, trzeci dzień na Sri Lance. Będziemy łapać jeden z takich autobusików, żeby się dostać gdzie?
Do Tissy, bo jutro mamy safari z samego rana. O czwartej trzydzieści mam pobudkę. To mój pomysł.
No, urlop. Następny filmik już w busie, jeśli uda się nam go złapać. Koniec pięciogodzinnej trasy autobusem. Jesteśmy w Tissamaharamie, gdzie będziemy próbować znaleźć nocleg. Trochę nas wymęczył autobus, ale nie przez trasę, tylko przez lokalny folklor muzyczny.
Ale... <laughs> Tak, za to muzyka była po prostu nie pozwalałam zasnąć nawet na pięć minut.
Idziemy dalej.
Udało nam się znaleźć hotel. Jak widzicie, już bez plecaków. Nie było się bez przygód. Znaleźliśmy się przez przypadek na weselu lankijskim, bo pomyliliśmy hotele. No ale wszystko się dobrze skończyło, już zjedliśmy, idziemy fotografować okoliczną przyrodę, bo jest tu jej sporo.
Waran. Na spacerze go spotkaliśmy.